Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i oczywiście jestem Michał, a to jest kanał Michał Games i witam was w waszej chyba ulubionej serii na polskim YouTubie, czyli od zera do biznesmena z gry Farming Simulator 2019 oczywiście. Pewnie przed chwilą przeżyliście takie lekkie zdziwienie i nie wiecie za bardzo, o co chodziło z tym wstępem, ale ja wam już to wszystko tłumaczę. Słuchajcie, no jakieś parę tygodni temu zadzwoniła do mnie firma Rostselmash i spytali mnie się, czy nie chciałbym może jakiegoś kombajna na testy. Ja stwierdziłem w sumie, no fajnie, że ktoś do mnie zadzwonił, żeby im właśnie sprawdzić ich kombajn. No i zgodziłem się, bo wiedziałem też, że będę kupował za niedługo nowe pole i będę potrzebował troszkę lepszy sprzęt. No i słuchajcie, no i jest. Przyjechał do mnie dosłownie przed chwilą. Przywieźli do mnie na lawecie, tak jak mogliście zresztą zobaczyć. I poprosiła mnie ta firma, abym zrobił ich taki jakby no po prostu omówił wam ten kombajn, pokazał wam, o co w tym chodzi wszystko, jak to tutaj wygląda w praktyce. Ale myślę, że chyba na początek, skoro już mi tak zaufała ta firma, to mogę zrobić wam leciutki pokaz kombajna. Także widzimy się dosłownie za sekundę. No i powiem wam szczerze, że robi nawet wrażenie ten kombajn. Ja już tutaj, znaczy mogę wam tak między nami powiedzieć, że raczej nie będę chciał tego kombajna nabyć, ale to nie jest tak, po prostu on mi jakoś tak nie pasuje mi tutaj specjalnie do tej serii, ale dobra. Zanim my przejdziemy do tego kombajna, to my musimy się przeteleportować do sklepu i musimy sobie kupić troszkę nawozu, ponieważ na naszym polu, tak jak przewidywałem, trzeba rozsiać nawóz i trzeba również będzie schwastować pole, także roboty jak na dzisiejszy odcinek jak zwykle dużo. I jeszcze tak, co z ważnych informacji, to jest to, no powiem tak, święta, święta i po świętach. No i znowu trzeba tu obowiązki i te sprawy. Dlatego stwierdzam i wam od razu was informuję, że może się już w najbliższym czasie odcinek od zera nie pojawić. Ale nie jest to powiedziane. Jak będę miał jeszcze czas i mi tutaj sytuacja na to pozwoli, to jak najbardziej coś nagram. No ale nie wiem, czy będzie możliwość, dlatego was od razu chciałbym o tym poinformować. Dobra, słuchajcie.
Ale myślę, że może znowu jakiegoś live'ika odpalimy, bo trochę mnie i znowu jest... Trochę mi znowu brakuje tych live'ów. Może się coś uda ogarnąć. Słuchajcie, znowu jakieś spadki FPS-ów. Znaczy FPS-y mi spadły do 50. Że miałem około 60, a teraz widzę, że jakiś jest problem. Problem to ogólnie był bardzo duży, ponieważ coś mi się porąbało z save'em i niestety no nie wyglądało to zbyt dobrze, bo nie mogłem załadować swojego save'a tutaj od zera. Udało mi się jakoś ogarnąć backup save'a, co na początku zadziałało mi tak, aha, bo w ogóle historia jest taka, że skończyło mi się miejsce na dysku. No i tam mi się niby farming zapisał, ale nie chciał się odpalić, ale udało mi się zrobić backup save'a. Tam chwilkę tylko musiałem jeszcze dokończyć poza odcinkiem, bo miałem wcześniejszy zapis, jeden co mi się nie załadował, drugi, pierwszy co załadowałem to w ogóle był jeszcze sprzed powiększenia tego pola. Później udało mi się jakoś ogarnąć i na szczęście uratowane od zera, bo już naprawdę się bałem, bo nigdy tego nie robiłem. Dobra, nawozi się. Widzicie też chwasty tu trzeba zrobić oczywiście, ale my przechodzimy dzisiaj do głównego tematu odcinka, czyli do naszego kombajna Rostselmasha. Ogólnie zaraz sobie zajrzymy w sklepie, jak tam ich ceny, a ja może dam chwilę posłuchać dźwięków. Dobra, słuchajcie, to może zanim jeszcze zaczniemy żniwa, to zajrzymy sobie do sklepu. Dźwięki ogólnie bardzo fajne. Z tego co ja wiem, to też jest nowy kombajn, dlatego też no, jest on naprawdę fajnie wykonany. Możemy sobie oczywiście zbierać praktycznie wszystko, no, tam wiadomo, bawełnę czy coś takiego to nie można. Pokażę wam go w sklepie. 300 litrów pojemności zbiornika na paliwo, 4500 litrów pojemności zbiornika na ziarno, 180 koni mechanicznych i 20 km na godzinę. Dlatego ani, no nie jest to zbyt duży kombajn, wiadomo, ale bardzo dziękuję oczywiście firmie, że mi go tutaj za darmo wysłała.
Dobra, słuchajcie, jeszcze zajrzymy sobie na headery, żniwiarki. Jest to 5-metrowa żniwiarka, można prędkość pracy 10 km na godzinę. No zobaczymy zaraz, wjedziemy, znowu źle to odpaliłem. Dobra. Ja wam dam tu posłuchać jeszcze ogólnie dźwięków sobie, jak tutaj muci. Za chwilę sobie dalej będziemy rozmawiać. No słuchajcie, dobra, no ogólnie to no tak mówię, kombajn całkiem spoko, myślę, że idealnie się tutaj wstrzelili, bo praca tym bizonem, w ogóle mam go mniej więcej na tydzień. Powiedzieli, jak wszystko przetestuję, to po prostu przyjadą i mi go zabiorą. Także akurat współpraca bardzo fajna. No na pewno mi to pomoże trochę tutaj w pracy, widzę, że FPS-y, no w miarę radzą sobie. Chyba też macie teraz podgląd, co jest dziwne, bo prędzej nie udawało mi się teraz zrobić podglądu. Ale mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie ok. Wrócimy sobie w rzepaku, dlatego też już tutaj jest przystawka. Chociaż widzę, że jest już tutaj jakiś bug mały. Wylatuje tutaj za bardzo to zboże, nawet jak będę jechał tak, to ewidentnie wylatuje. Zaraz zajrzymy, czy z drugiej strony też tak jest. No to akurat widać jakieś niedopracowanie, ale ogólnie kombajn bardzo fajny, takie patriotyczne kolory, biało-czerwony. No i z tej strony jest ewidentnie to samo, więc trochę to jest spieprzone. O, a dobra. Nieważne, słuchajcie. Także kombajn ogólnie bardzo fajny. No tak jak ja mówię, ja będę planował na tą serię jednak coś innego, dlatego też fajnie, że mogłem go sobie przetestować, bo pewnie na żadnej serii go nie przetestuję. Raczej Maseja nie będziemy w ogóle tutaj testować, raczej firma się do mnie nie odezwie. Chociaż może, zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj to wszystko się rozwinie. Co tutaj dużo mówić, no po prostu możecie sobie oczywiście kupić ten kombajn w grze i sobie nim pograć. Na pewno wszystko pójdzie szybciej niż takim bizonem i chyba też rura jest wyższa, co generalnie później zobaczymy.
Na początek rozgrywki jest to bardzo, ale to bardzo dobry kombajn, nowoczesny przede wszystkim, bo już widać po nim, że nie jest to byle co. Jest to naprawdę dość, no to jest bardzo dobry, wykonany model. Nowy model przede wszystkim, bo Bizon jednak należy do tych starszych kombajnów. New Holland zresztą tak samo, a ten rostselmash to już widać, że jest to coś zupełnie nowego. Słuchajcie, ale w niedzielę była premiera mojego nowego filmu, nowej serii z Farminga. Myślę, że warto by troszkę tutaj porozmawiać na ten temat. Aha, jeszcze wczoraj wrzuciłem, gdyby ktoś nie widział, film z pokazu dodatku Horscha. Bardzo fajnie myślę, że wyszedł. Na pewno możecie wiele tam ciekawych rzeczy się sobie zobaczyć, jak wyglądają te maszynki, co można mniej więcej z nimi zrobić. Ogólnie bardzo na plus dla mnie te DLC i na pewno będę chciał parę rzeczy z tego dodatku przetestować i nas tutaj na od zera sobie sprawić, bo są to naprawdę dość ciekawe rozwiązania techniczne. Dlatego też myślę, że warto by było tutaj trochę nowoczesności i takiej nowej myśli technologicznej wprowadzić tutaj do naszej serii. Dlatego też, jeżeli będzie sposobność i będą pieniądze, to ja na pewno będę chciał jak najszybciej kupić coś z tego dodatku. To tak, jeszcze pojawił się pewien dość interesujący komentarz. Ja tam odpowiedziałem na niego odnośnie zakupu siewnika. Oczywiście bardzo tobie dziękuję. Może nawet jak dacie mi chwilkę, to ja znajdę ten komentarz. Może mi się to uda zrobić. Dziękuję też oczywiście za słupki, bo parę słupków wpadło. Czy to tutaj był ten komentarz? Nie. Gdzieś był, tylko teraz nie pamiętam, w którym to było odcinku, prawdopodobnie tu. O tak, to jest od widza o niku Rand. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale jeżeli nie, to przepraszam. Tak? Rand. I on mi napisał, że ten case pociągnie tego Horscha. Z pewnością pociągnie. To tutaj nie, na pewno nie mogę powiedzieć, że tak się nie stanie. Ale na pewno będzie miał z tym bardzo ciężko, z tym ciągnikiem. No będzie miał na pewno spory problem żeby uzyskać tą maksymalną prędkość pracy. Szczególnie na takich polach, jakie planuję kupić, gdzie są bardzo górzyste tereny. Dlatego wolę jednak kupić sobie ciągnik, który będzie miał wystarczającą ilość mocy. A z tego co widziałem, to ten Horsch chyba nie do końca ma dobrze rozpisaną moc, albo po prostu w tym farmingu działa to w ten sposób, że mimo że mam nawet 100 koni więcej niż wymaga ten Horsch, to w jakichś górkach są bardzo duże spadki i prędkości. Dlatego też no ja raczej bym tutaj chciał mieć trochę lepszy ten ciągnik. Może puścimy sobie teraz pracownika troszkę inaczej. Zwykle. Może tak go sobie puścimy, bo zawsze są jakieś problemy. Dobra. A widzę, że jakieś zapotrzebowanie, także zaraz sobie obczaimy. To jest zapotrzebowanie na młynie zbożowym. Oho, to jest bawełna, tak? Nie. Rzepak? A? Ej, to jest rzepak. Jest, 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 ale w ogóle zapotrzebowanie jest mniejsze niż cena. Ale ogólnie możecie zobaczyć, rośnie tutaj cena, więc zobaczymy, zobaczymy. No myślę, że coś tutaj ciekawego z tego się urodzi. Aha, widzę, że też takie tu są problemy. To też było kiedyś widać. Po prostu kierownica się... O, widzicie? W tych nowych modelach ogólnie to kierownica właśnie tutaj tak się do nas przybliża i jak jeździ pracownik, to przy pracowniku to po prostu nie działa. Dlatego też no słabo troszeczkę, ale no tutaj jest taki malutki bug. Ale można sobie z tym łatwo poradzić, wystarczy wejść z powrotem i nie ma żadnego problemu. Mam nadzieję również, że miejsce na dysku mi wystarczy. Słuchajcie, no to tak, teraz może już w końcu przejdę do tej mojej głównej myśli, czyli do pokazania, jak to... Dobra. Jak to jest tą moją nową serią. Oczywiście dziękuję wam tam za wbite łapeczki, za wyświetlenia. Mam nadzieję, że z biegiem czasu po prostu coraz więcej będzie tych... O, dobra. Tą rzecz zrobiłem teraz. Przejdziemy tutaj do...
Bugi się dzieją różne rzeczy, boję już tego save'a. Na czym teraz kończę? No mam nadzieję, że jak najwięcej oczywiście tych wyświetleń będzie, bo o to mi w tej serii chodziło, żeby te wyświetlenia po prostu rosły. No, patrzcie, jak mocno rura się wystawia i tutaj nie ma żadnego problemu i to jest największy plus i największy też minus Bizona właśnie, że tam niestety ta rura jest bardzo nisko. Dobra, no to ogólnie w tej serii no miałem właśnie, no, głównie zrobiłem po to, żeby te wyświetlenia rosły i były też takie, pojawił się komentarz, że ja sobie wrzuciłem nie swój film. Co prawda jest to nieprawda oczywiście. Prawdą jest to, że wzorowałem się tam na jednym z właśnie youtuberów, którzy... Czekajcie, muszę wyłączyć tutaj jedną rzecz, bo inaczej nie pójdzie. Wzorowałem się na jednym właśnie youtuberze, który coś takiego robi. Znowu. Coś takiego robi. No i trochę może nie fajnie, że tak poleciałem bardzo jak on. Po prostu tak dużo od niego wziąłem. Aczkolwiek film jest zupełnie zrobiony przeze mnie. Miniaturka jest bardzo podobna do niego, ale film jest po prostu zrobiony tak jak wszyscy robią te filmy. Co prawda wprowadziłem tam trochę pokaz na końcu, ale z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że sam się przyłożyłem do tego, zrobiłem to od początku do końca sam. 4-5 godzin zajęło mi to, więc trochę fajnie, że ktoś tak pomyślał, że wrzuciłem nie swój film. Na pewno nigdy bym czegoś takiego nie zrobił. Mogę się jedynie przyznać, że bardzo się wzorowałem na nim, bo jak ktoś kręci duże wyświetlenia na takich filmach, to ja chcę zrobić to tak samo, bo wydaje mi się, że po prostu tak to powinno być zrobione. Dlatego też tak bardzo się tutaj wzorowałem, ale tak jak mówię, no zrobiłem ten film sam. No i chyba nie ma tu już jakby nic do dopowiadania. Słuchajcie, no ta seria na pewno nie będzie za często pojawiać się, tak jak już tam wspominałem. I bardzo liczę właśnie tutaj na was, że wy będziecie mi podsyłać jakieś ciekawe propozycje. Na przykład zrób w stylu amerykańskim, zrób na tym polu i na tym zmieść 10 gospodarstw, znaczy jedno gospodarstwo, nie wiem, z 10 zagrodami dla koni czy dla świń. No myślę, że fajnie by było, jakbyście coś takiego tutaj doradzali w komentarzach, czy tam gdzieś pod postem na fanpage'u. Ja na pewno jak będę znowu zabierał się do serii, to wam dam takiego posta, żebyście mogli tam napisać, jak mam tą gospodarkę zrobić. Ale tak jak mówię, ja nic od kogoś bym nigdy nie ukradł. Mogę się bardzo mocno wzorować, bo ja też nie jestem, nie wiem za bardzo jak coś robić dobrze, żeby były duże zasięgi, dlatego często się wzoruję na kimś. Słuchajcie, ale tutaj rosną, rosną zapotrzebowania kolejne, tutaj jakieś zapotrzebowanie. No tu nawet dość duże. Na trzcinę cukrową, to zapotrzebowanie na jajka. Tu te jajeczka, to mówię wam. Zobaczymy jak będzie z kasą, ale znaczy na pewno chciałbym kupić pole, już wam mogę powiedzieć, że szedłbym właśnie w jakieś, gdzieś tu myślę, pola, żeby to było gdzieś dalej, bo tu są, tu też fajne, ale bardzo duże na razie nie. Tu jest już za daleko, te pola są bardzo blisko, dlatego chyba będę celował w te pola, zaraz zobaczymy sobie zresztą jak to cenowo wygląda. No powiem wam, ogólnie tam będę musiał się przejść, ale to jest wszystko w granicach, to jest w zasięgu, szczególnie te pole, co kosztuje 180 tysięcy. Myślę, że to jest jak najbardziej możliwe, żeby takie pole posiadać. Dlatego zobaczymy, jak to się rozwinie. Na pewno tak, słuchajcie, bo już powoli będziemy zbliżać się ku końcowi. No to ja te pole skończę sobie już poza odcinkiem. Na pewno kombajn jeszcze z nami zostanie. Będę chciał jeszcze na tamtych moich polach użyć tego kombajna, ale również też mam taki ciekawy pomysł, żeby gdzieś go jeszcze wykorzystać. Ale to zobaczycie prawdopodobnie, no nie wiem w sumie kiedy. Oczywiście za chwilę majówka, ale nie wiem kiedy zobaczycie ten kolejny odcinek z od zera do biznesmena, bo jakoś ostatnio te wyświetlenia naprawdę są słabe. Łapeczki jeszcze jakieś tam są wbijane, ale wyświetlenia no to generalnie troszkę no słabo, dlatego też nie chcę tutaj aż tak dużo robić tych odcinków, jak one nie są oglądane, dlatego myślę, że jakaś przerwa jest nawet tutaj wskazana, żebyście mogli sobie po prostu to odcinki ponadrabiać. A jakby ktoś na przykład wiedział jak i chciał mi pomóc z rozwinięciem się kanału, to można do mnie oczywiście gdzieś tam napisać.
I z góry za to będę dziękował. Dobra, bo ja się tu tak rozgadałem na jakieś dziwne tematy. Nie skupiłem się tu głównie specjalnie na niczym. Gadanie o wszystkim i niczym. Kombajn, jeszcze raz powtarzam, bardzo fajny, mogę wszystkim polecić go serdecznie. No i słuchajcie, no to chyba będzie... To będzie już wszystko w tym odcinku. Wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem. Na pewno jeszcze zrobimy sobie jakiś odcinek z chwastowania, myślę. Albo chwastowanie zrobię poza odcinkiem. W sumie nie wiem, czy robić osobno. Chociaż w sumie, dobra, mam jakiś pewien jeszcze pomysł na odcinek. Także myślę, że tutaj będzie całkiem... No myślę, że to spoko pomysł, ale jeszcze wam nie chcę nic zdradzać. Wysypałem tam generalnie cały zbiornik, czyli 4,5. Plus tego jeszcze nazbieram, no tak 2,5 zbiornika, czyli to jest około 12-13 tysięcy litrów, przeliczając na szybkości według jakiejś najdroższej ceny aktualnej, to powinniśmy zarobić mniej więcej, chwilę, tylko ja tu muszę przeliczyć, to będzie około 14, 2, chwila, coś zwaliłem. 14 tysięcy, ale to jest za 1000 litrów. A nie, dobra, źle. Ma być razy. To z tego pola powinienem zarobić około 30 tysięcy. Ile obstawiałem z tego pola? Coś około 40-50 tysięcy chyba myślałem, bo oczywiście tutaj nie mamy stuprocentowego nawiezienia, tylko 50%, no to wiadomo, że tutaj nie sypnie nam za bardzo. Tutaj to może nam za bardzo nie sypnąć. Zresztą tak jak widać. Dlatego też no, w miarę dobrze to szacowano, ale myślę, że z tamtego pola spokojnie 50-60 tysięcy zarobimy. To tam powinno być na luzie, bo tam będzie nawiezione raczej w 100%. Dobra, słuchajcie, bo odcinek wyszedł znowu dość długi. Także słuchajcie, zostawcie oczywiście, jeżeli wam się podobał ten odcinek, łapeczkę.
Łapeczkę w górę, subika, jeżeli ktoś jest nowy, no i udostępnijcie gdzieś ten odcinek, żeby wyświetlenia były jak największe. Ja was zapraszam już na kolejny odcinek, nie wiem kiedy, ale na pewno kiedyś się pojawi i również jeżeli będę miał czas, to może na jakiegoś live'ika, może nawet jutro, ale to zobaczy. Oczywiście wszystko będę informował na fanpage'u, na którego was odsyłam oczywiście tutaj do opisu pod tym filmem. No ja już się z wami żegnam, także trzymajcie się, no i do zobaczenia wkrótce. Cześć!